Good day, dzień dobry. Przychodzę do Was z kolejnym odcinkiem o tym, jak ułatwić sobie, przyspieszyć naukę słówek. Widzicie tutaj tę panią, tak? Poznajecie ją zapewne, to Helga. I to ona tak mi zasugerowała, to ona mi kazała umieścić tutaj ten ciągnik. Próbowałyśmy wymyśleć jakiś rysunek, który by obrazował ciągi, ale nie arytmetyczne, tylko wyrazowe właśnie. Niczego nie wymyśliłyśmy. Nie znalazłyśmy też gotowej grafiki, dlatego Helga zasugerowała, że jak nie ciągi, to niech może będzie ciągnik. To tak pół żartem, pół serio oczywiście, a teraz na poważnie. Tym razem opowiem Wam, jak można wykorzystać słowa polskie do nauki pisowni tych angielskich, podobnie z wymową, jak wymowa może posłużyć do nauki wymowy angielskiej. Będzie też o dźwiękonaśladownictwie i o wykorzystaniu liter alfabetu. Zatem do dzieła. Na pierwszym rysunku mamy krewetkę. I to zdanie, które tutaj jest pod krewetką, prawn to krewetka, bo prawnuk to krewny, wymyśliła pewna przesympatyczna Karolina, nie ja, ale przyznacie, genialne, prawda? Natomiast ja jestem autorką kolejnego skojarzenia. W czasach przedpandemicznych, gdy chodziłam na szkolenia dla lektorów odnośnie przygotowania do matur, czy też testu ósmoklasisty, prowadzący egzaminatorzy mówili, że zdający często powtarzają słowa bardzo pospolite, typu friend, beautiful, interesting. Czymże więc na przykład zastąpić friend? Jest takie słówko acquaintance, jak spojrzycie na jego wymowę, no to rzeczywiście hardkorowa, ale można sobie właśnie pomóc ciągiem skojarzeniowym, bo jak spojrzymy na ten wyraz od końca, to mamy tak naprawdę tańce w wodzie. I teraz zamieniamy to na tance, w, czyli in, i woda, czyli aqua. Tutaj możemy sobie to skojarzyć z akwarium. Teraz odwracamy te poszczególne części wyrazu i powstaje nam właśnie pisownia wyrazu znajomy. I już możemy bogacić słownictwo. Uczący się z kolei dni tygodnia bardzo często napotykają trudność w zapamiętaniu, jak napisać czwartek. Więc ja wymyśliłam tak, w czwartek jesteśmy bardzo zmęczeni. Brakuje nam już tchu. Wobec tego czwartek musi zaczynać się od tych liter T, H, U.
Na kolejnym obrazku mam propozycję tego, jak zapamiętać słówko look, czyli patrzeć. Mamy tutaj panią, która ma bardzo kręcone włosy, dosłownie na loku lok. I ta pani patrzy przez lukającą lornetkę. Look, patrzeć. Jak myślicie, po co w ogóle wymyślono alfabet? A między innymi po to, żeby za pomocą jego liter móc zobrazować wyrazy. I tak na przykład tutaj wymyśliłam, jak zapamiętać słówko oko, które pisze się E, Y, E. I zobaczcie, jedno oczko E, nos Y, drugie oczko E. W ten sposób powstało eye, czyli oko. W zapamiętywaniu wymowy angielskiej również może pomóc wymowa polska. Gdy ludzie uczą się liczebników, to napotykają trudność w zapamiętaniu najczęściej 8 i 9. Ja wymyśliłam na 9 taki patent, że to jest niemieckie nein, czyli nie. No ale jeżeli ktoś nie uczy się niemieckiego, to to nie pomoże. Natomiast jeśli chodzi o ósemkę, to tak jak tutaj widzimy na rysunku, mamy bałwanka zbudowanego na cyfrze 8. Teraz poproszę panią Helgę, żeby wypowiedziała tutaj zapisane zdanie.
Eight! Bałwanku!
Zauważacie tę analogię? Eight, eight, czyli 8. Fajnym sposobem na zapamiętywanie jest też dźwiękonaśladownictwo. Tak na przykład można nauczyć się słówka żaba. Próbujemy wypowiedzieć frog tak, jakby żaba rechotała. Ja tak zrobię, tylko się nie śmiejcie, please. Frog, frog. I w ten sposób uruchamiamy w mózgu kolejne obszary do zapamiętywania. Jakiś czas temu poprosiłam młodzieńca lat 8 czy 9, żeby zgadnął, co to za czynność wykonywana przez zwierzę, a brzmi ona hiss, hiss. I wyobraźcie sobie, że spryciula po takim sposobie wypowiedzenia odgadł od razu, że chodzi o syczeć. A teraz odstąpię Wam mój patent na zapamiętanie Jak jest on i ona po angielsku, bo szczególnie początkującym często to się myli i mylą właśnie he i she. Więc patent jest taki, że on, tak jak po polsku, składa się z dwóch literek h, e. Natomiast ona też tak jak po polsku składa się z trzech literek. Po polsku on, a, po angielsku s, h, e. Ona jest o jedną literkę grubsza, bo w jej brzuszku może być bejbus, przepraszam, bejbuś. Ona to she. A czy wiecie, moi drodzy, że od września amerykańska agencja kosmiczna NASA wypuszcza w kosmos sondy kosmiczne? Poważnie, nie wierzycie, to sprawdźcie. I dlatego kolejne miesiące od września mają takie pierwsze litery, jak litery wyrazu sondy, czyli September, October, November, December. To tyle moich pomysłów. Mam ich w zanadrzu jeszcze znacznie więcej, ale nie chciałabym Was zanudzić, tylko zainspirować do tworzenia własnych ciągów wyrazowych. Jak zwykle na końcu pani Helga über alles ma coś do powiedzenia.
No bo ja właśnie popełniłam taką rymowankę, że skojarzenia w nauce są jak marzenia.
Dokładnie tak, bez skojarzeń ta nauka byłaby taka toporna i powolna jak jazda ciągnikiem, a gdy je zastosujemy, to tak jakbyśmy się przesiedli do szybkiego pojazdu i pędem zmierzamy do celu. Bardzo dziękuję Wam dzisiaj za uwagę. Następnym razem w kolejnym jeszcze wakacyjnym odcinku pokażę Wam kilka moich patyczaków. Będzie to krótki filmik o tym właśnie, jak wykorzystać te proste obrazki, żeby sobie pomóc w nauce słów. Jak zwykle bardzo Was proszę o lajkowanie, jeśli się podobało. Miło mi też będzie odczytać Wasze miłe, oczywiście, komentarze. A tymczasem bye for now!